Znalazłeś.
Nie, to ty znalazłeś moją drabinkę.
Ej, gdzie my jesteśmy?
W pomieszczeniu dwa na dwa.
O, dwanaście na dwadzieścia skrzyń.
Ej, widzę jedną brzo- brzozę. Pierwszą i jedyną.
Fuck.
No a tu mamy coś... A, mamy chodzić po tych, po drzewach. O, tam coś jest.
Czy sądzisz, że... Po...
Dlaczego tu są płytki?
Gdzie? No dlatego właśnie, idiotko.
Ej, zginąłem.
Ty jesteś genialny!
Myślałem, że przeżyję.
O, mam Iron Sword. Dobra.
Idziesz tam? Odsuń się, odsuń się.
Moment, poz poznajdowałem parę rzeczy.
Patrz.
Ła, coś na mnie skoczyło, pająk. O, coś tu...
Słychać było.
A, tutaj jest spawner z tymi pająkami.
Dobra, twoja taktyka skakania nie była taka głupia wręcz.
Ej, tu jest jakaś drabinka. Ej, nie idź tu, nie idź tu!
Nie idę.
Nie idź, bo to jest od początku.
Czekaj, czy co to jest za domek? To nie jest od początku.
To ten...
To nie jest ten domek.
To jest od początku. To jest ten domek.
To nie jest ten domek na sto procent.
To jest ten, to jest ten domek, bo tu jest wejście. Przecież się cofam teraz do was.
Mhm, mhm.
Dobra, to ja, na, to ja tam zejdę.
Hmm.
A ja nadal w twierdzy jestem.
Dobra, to jest ten domek.
Mówiłem. Ale nie.
No bo nie.
Greg, trzeba po tych drzewach chodzić.
Po tych drzewach?
Tak, nawet widzę skąd trzeba za...
A ja widzę, jest nawet skrzynia.
Wcale te drzewo tak dziwnie nie wygląda, żeby po nim pochodzić.
Pa, para, pam.
Ej, dzięki, naprawdę.
Ale proszę cię bardzo.
Plus dziesięć dla Gryffindoru. Greg, odsuń się.
Mój chleb.
Greg, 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 Greg.
Greg, żyjesz?
No oczywiście.
Spadłem z niego.
Ej, przecież to... Mi, <laughs> ej, mi najbardziej klatkuje.
No bo właśnie dlatego ty na, na ostrożnie grasz. My tam zapi...
Ej, no sorry. Nie, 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 nie.
Ja nie...
Wy mnie zrzuca, zrzu, zrzucacie mnie ciągle.
Wcale... Dobra, już nie musicie tutaj nawet przychodzić.
Ale jestem.
Coś wybuchnie zaraz. Mushroom! Ej, ktoś mnie pcha.
Ty patrz. Tak, sam się pchasz. No dobra, i co teraz? Bo widzę mechanizm.
I co z tego?
Jump.
I się boję. I się boję. I się bardzo boję.
No dobra, to teraz tam... Ci musimy stąd wyjść.
No, ale jak?
Normalnie, tędy.
No to wyjdź. Czyli już, tak?
Tak.
Trzeba mieć pełne życie, żeby przejść to.
No. Greg, żyjesz tam?
Ta.
Masz życie?
Moment.
Nie zrobisz tego tak, już sprawdzałem.
Jak nie?
Musisz przesko- przeskocz. Skacz i idź.
Moment. Okej, ostatnia strzała stąd wyleciała.
Widocznie już wszystkie zużyłem.
<laughs>
Hmm.
<laughs> Już stąd wszystkie strzały poleciały.
Ła. Szkielet mnie atakuje. Kanalia.
O. O, kolejna.
Ej, dlaczego mam czterdzieści cztery strzały?
No bo jak one wypadają, to może się zebrać.
A.
Dobra, to teraz trzeba się...
Szliście tą dróżką?
No, tam gdzie ty, do tego domku z powrotem.
Aha.
Się spuść...
Pam, para.
Spuść się po drabinkach. Tam tutaj są. Ej.
Spuść.
No ty już powiedziałem.
Ale tak, żeby nie wpaść.
Hmm.
Dostałeś kolejną mapę przypadkiem?
Ja nie.
Nie było w tym domku?
Ja robię zapasy.
Czego?
Wszystkiego.
Ja muszę poddawać niektóre rzeczy, bo niektóre rzeczy nawet nie wiem, po co mam.
A może chcesz żarcie oddać? To wsadź do skrzyni.
Jest. Jestem panem tego domu.
Jak ktoś chce kości, tutaj takie te. Ktoś chce klej, proszę bardzo.
Dobra,
Też
Red.
słuchajcie, gdzie idziemy?
węgiel.
Gdzie idziemy teraz?
Przed siebie, tak jak ja ostatnio znalazłem to, to teraz...
No to co znaczy przez siebie? Wbijamy na to, bo tu po liściach.
O, creeper.
Ej, słuchajcie, jakbyś tak uprzeć, to po liściach może jakoś wejdziemy.
No może.
No właśnie też tak ten, zastanawiałem się, ale nie wiedziałem, którędy wejść.
Ale niekoniecznie musisz mnie spychać od razu.
Okej. Ale też mnie też spychałeś, więc o, już mi się tu...
No, skacz.
Gdzie?
Nie wiem, tam, ja, ja chcę tam spróbować skoczyć.
Nie wskoczysz.
Tutaj skoczysz. Stąd?
No to jedziesz.
Albo i nie.
Ta, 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 ra, ta.
No a patrz. Co za, za nowinka.
Dobra. Co, wy gdzie jesteście?
Oła!
Co to, co to było?
Creeper.
Słyszałem. Słyszałem.
Gdzie ty jesteś, a nie gdzie my jesteśmy? A wy jesteście na dole, dobra.
Dobra, już. Co, chcecie po tych drzewach chodzić?
Idziemy dołem? Idziemy dołem?
Moment, ja patrzę, gdzie jeszcze nie byliśmy.
Bo, bo wiecie, tą mapę to my tak możemy zwiedzać, zwiedzać.
Nie byliśmy jeszcze po drugiej stronie mapy.
Nic mi to nie mówi, szczerze mówiąc.
W którą, w którą stronę drugiej strony mapy?
Moment. Tam pewnie nic nie będzie. Tam był ten kutas na mapie.
Kutas był fajny. Gdzie zostawiliśmy kutasa?
Idziecie za mną, czy ja tam...
Ja idę za tobą.
Ja skaczę po drzewach.
No bo ty tam Tarzan.
No, no, no.
Już się do nas teleportuje.
E, kto zna y, muzyczkę z Indiana Jonesa?
Nikt.
O, przypomniała mi się. Tym, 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 tym,
Coś tam się pali.
Gdzie?
tym, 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 tym,
A nie, to
Gdzie tam?
tym, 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 tym,
kwiatek.
Jezu.
tym, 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 tym.
Tak drobna różnica.
Ej, no z daleka jest takie samo. O, tu jakaś...
Wiecie, że my... Ej, ale tak realnie, wiecie, że my nic nie znajdziemy w ten sposób?
Znajdziemy, ja znalazłem tą twierdzę. Serio, ja, szed, ja szedłem przed siebie.
Miałeś map.
No dobra, ale równie dobrze mogłeś iść w inną stronę.
I znaleźć inną twierdzę.
Na przykład. Dobra, jestem na najwyższym punkcie. I widzę tak, widzę domek, ale to jest chyba koło tej twierdzy.
Gratuluję.
I widzę generalnie wodospad i nic więcej. Z takich ciekawych rzeczy. I nie widzę was.
A, odkrywam mapę. Szkoda, że nie mamy konta partnerskiego.
No.
Ej, piszemy do YouTube'a, Michał?
Za wcześnie.
Nie, tam.
Minimum trzysta pięćdziesiąt widzów.
No co ty?
No.
Pewnie, że nie.
Inni mają wcześniej.
Ej, ja nie wiem, czy to jest ten domek? Ej, weź któryś się do mnie teleportuj, który się orientuje w terenie.
Michał, czyń honory. Ja zwiedzam mapkę.
Ja myślę, że właśnie ty powinieneś.
Ja. Kurde no.
Bo ja nie jestem pewien teraz. Patrz, wbij tutaj. Tutaj.
Znalazłem czerwone?
I tu się robi parkura, tak zwanego. A, teraz nie mogę.
Już mogę?
Tak.
Dobra, zna...
Zważysz... Zważywszy, że spadłem, to tak.
Dobra, już byłem koło czerwonych.
Gdzie ty domek widzisz?
Czekaj. Uważaj, z shiftem idź. Patrz.
Dobra, jestem.
Tam. Bo tam, tam, zobacz, tam bardziej, nie? Jest ta twierdza, widzisz?
No.
Ale tu jest domek, a on nie był tak blisko, daleko.
Był.
To ci powiem w ten sposób, ja tam pójdę i zobaczę.
Okej.
No, widzowie będą mieli niezłą gratkę.
Dlaczego to znalazłeś?
<laughs> Nie, bo chodzę i odkrywam mapę.
Ludzie będą wiedzieć, gdzie nie iść.
Ej, my tu już byliśmy. Gdzie ty jesteś, Greg? My tu już byliśmy.
Co, gdzie byliśmy cię?
No tu gdzie jesteś?
No ja wiem.
Ej, wiecie co?
Nie, zaraz nam powiesz.
No, tylko poczekaj, sprawdzę najpierw.
<laughs>
Tak, tylko sprawdzę coś. Jak myśmy do tego domku się dostali? Przypomnijcie mi.
Drzwiami.
Yy, tą, tą dróżką.
Tą dróżką przyszliśmy?
No przynajmniej wy tak.
My przyszliśmy tą dróżką?
No o, tak mówi Greg.
Dobra.
No drzwiami się dostaliśmy do domku. A przy tej, przy tej twierdzy była taka dróżka drewniana.
Tak, ale mi chodzi...
Ja, przy, ja szedłem tą dróżką. Prosto do tego domku.
Okej.
Jak w domku w skrzyni zobaczysz takie rzeczy na przykład jak yy, drewno
Węgiel.
Dobra, no.
i tak dalej, no to...
Nie byłem nawet w tym domku, bo zobaczyłem, że to jest tutaj. Idę obejść tą wieżę. Bo zobacz, tu są pochodnie w ogóle, bo tutaj już były pochodnie. No ale dobra, to są dobra, to nie.
Czy jakieś skutki? Nie.
Ej, ale właściwie to my mapę przeszliśmy już poniekąd.
No, znalazłem...
No właśnie.
My robimy to tak nie po kolei i w takim chaosie.
Wiesz, ile my skrzyń ominęliśmy? Było dwadzieścia skrzyń, a my by, mieliśmy ile? trzynaście?
Przy dobrych wiatrach.
Yy, moment. Myśmy zdobyli tam szóstą skrzynię, potem nagle dwunastą.
Nie no, ja wiem o tym, ale tak generalnie no to trzynastą, a nawet dwudziestej nie odkryliśmy jako tako. Ej, ładnie ta twierdza jest zrobiona z tej strony a propos. Ktoś się namęczył, naprawdę. Szacun.
Escape'y mi się bardziej podobają.
No. Ej, gramy tylko escape, co wy na to?
A ewentualnie puzzle.
Jakie puzzle?
Bo puzzle też są do ogarnięcia. Ej, czy...
E, lol! Widziałeś, jak ośmiornica wygląda?
Tak, taka szara.
Taka, taka dziwna. Ma dziwne oko.
O.
Dobra, wiecie co, ja naprawdę nie mam pojęcia, gdzie mamy iść.
Spoko, spoko. Ja zaraz wam pokażę, gdzie nie mamy iść.
<laughs>
Pamiętajcie, nie niszczcie klocków, nie róbcie tego, co ja. <laughs> Tak a propos widzów.
Tak, tak.
Nie można stawiać krop klocków.
Ma.
Nie róbcie tego, co ja.
Krok. Mushroom, mushroom.
Jej.
Chodzę koło mapy, która mi się nie zgenerowała. Czanki mi się nie załadowały.
Na pewno nie było mapy w tym domku?
Nie. Znaczy na pewno nie.
Ty tam przecież nie byłeś w tym domku.
Jak to nie? W ogóle byłem.
Mówiłeś, że nie byłeś.
No teraz nie byłem.
No.
Michał, muszę to z przykrością stwierdzić, nadajemy się tylko do Pokemonów.
Słucham.
<laughs>
No.
Wiecie, co jest najlepsze? Że, że robi się ciemno.
No co? No.
A myślałem, że ktoś się bawił timesetem.
Eee, Coś mi tu nie gra.
No.
Znalazłem jakieś dwa e, stojące pół drzewa z pochodniami. Byliście tu?
Nie.
Robi się noc. Nie, to nie z tą stronę.
To co, jest coś fajnego tam, gdzie jesteś, czy nie?
No nie wiem, możesz zobaczyć.
To weź mnie do siebie.
O Jezu, jestem w czarnej dupie.
Jesteś tu?
Nie, jeszcze raz weź, sorry. Bo chciałem coś sprawdzić i jednak jak się położysz do łóżka i ktoś cię teleportuje, to nie działa.
Już wstałeś?
Zombie!
Ej, nie, dobra, ej, tu coś jest.
Ale w tamtą stronę jest ta, jak ona ma, twierdza.
No to właśnie o to chodzi. Zobacz, tu jest z dirtu ułożona dróżka.
No to właśnie zauważyłem i tak doszedłem do twierdzy. Z twierdzy.
No dobra, ej.
Najgorzej...
Dobra, to chodź pod twierdzę. Lol.
Ała.
Co to było?
Kabum.
Creeper.
Ale... Lol?
Jest noc.
Dobra, to było tu oświetlone. Tu. To oświetlimy.
Ej, może Norba nas nie oglądał po prostu. Norba, w nocy mogą się respić potwory.
Ha, ha, ha. Ale nie, bo w ogóle jakoś tak nie ogarnąłem, że tam był jakiś potwór.
Słyszę zombie. Chyba idzie do mnie.
Ja mam szkielety, creepery.
No dobra, no.
Dobra, już wiem, gdzie trzeba iść.
Gdzie?
Okej.
Yy, z twierdzy idziesz ścieżką taką z dirt, z ten. Dobra, czekaj, bo to... Dobra, wybaczcie, ale nie ma co, bo będziemy się tu kręcić teraz jak nie wiem co.
Jak pójdziesz w tamtą stronę, to dojdziesz do szachy.